Bażant namieszał.
Tak, nie tylko Bażant, również Champion, bo mówię, reklamując, chciałem ten produkt dobrze sfotografować, nie? I w międzyczasie, jak to fotki, szukałem jakiegoś dobrego kadru, znalazłem, nie wiem, fajne, fajne miejsce na wyspie. Ja totalnie zapomniałem o tym telefonie, o tych bażantach w ogóle, o tym wszystkim. Gdzie czas nas gonił, po prostu musieliśmy zwijać się z tej wyspy już do wyspy hotelowej. Tak, odpłynąłem po prostu z wyspy, nie? Gdzieś tam w Tajlandii, whatever, nie? Jestem w hotelu i tak, no czegoś tu brakuje, nie? <laughs> No więc co, no jakieś poruszenie od razu, wiecie, łapcie mi łódkę tam, kurczę, no muszę lecieć, nie? Oni, słuchaj, nie wiem, GPS, kurde, znajdź go, cokolwiek, no nie mogę, <laughs> nie mam jak, no nie wiem, kurczę, no jest daleko ode mnie, nie?
Summarum dobrze się skończyło.
Tak, dobrze się skończyło, bo zdjęcia też akurat były ważne, tak jak i telefon i olejki również, nie? No szkoda, jakby ktoś to po prostu zaimał, nie? Wiecie, w Tajlandii jest ogólnie taka wszechobecna bieda, nie? I jakby no, prawdopodobnie nie miałbym nic przeciwko co do swojej głupoty, że telefon zostawiłem, ktoś mi go zajumał, nie?
Ale myślę, że Bażant jednak czuwał nad nim, będzie chronił, także dobrze się skończyło, jak skończyło.
Tak.